Hej, siemano, z tej strony Uran i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Jak widzicie, na moim awatarze dzisiaj jest Colt, na ekranie również jest Colt, bo jest to bohater dzisiejszego filmu. Bo jak widzicie, miałem mega farta, ponieważ nagrywam to o godzinie prawie o dwunastej, no dwunasta, nie wiem jak powiedzieć rano, no, po, po, nagrywam to w południe, a o dziesiątej rano codziennie, jak wiecie, wchodzi, wchodzą nowe rzeczy do sklepu. I wchodzę i patrzę i tak, mam ofertę specjalną, yy, Gwiezdna Moc, nowiutka, bo dzisiaj była premiera tych yy, nowych Star Powerów, do Colta, do postaci, którą bardzo lubię, już jednego Star Powera u niej mam, ale kosztuje dużo gemów. No jak widzicie, tyle gemów nie mam, ale z boku patrzę i kosztuje dwa tysiące yy, zwykłej, no, zwykłego golda, prawda? Mam uzbierane prawie pięć tysięcy, więc kupujemy świeżutki Star Power do Colta. Szybkość strzałów i zakres ataku Colta zwiększają się o jedenaście. No, brzmi to jak dla mnie dużo lepiej niż zwiększenie prędkości chodzenia o osiem procent. Więc no naprawdę bardzo fajnie. Myślałem, czy, czy nie kupić jakiegoś skina, ale te dwa skiny, ten za różowe te punkty nowe i za yy, gem mi się nie podobają, więc raczej nie. Więc już go sobie montuję, żeby nie zapomnieć czasami podczas walki. Wyposaż. I myślę, że przetestujemy go sobie na duosie z moim widzem Narwo. Przywitaj się.
Siema.
No, więc właśnie pomoże mi go przetestować, bo myślę, że duoski najbardziej, najlepiej potrafią yy, to, jakby najlepiej ukażą jakby te właściwości tego Star Powera. Więc zaczynamy. Pierwsza walka, zobaczymy jak to pójdzie. Sam jestem w sumie ciekaw, jak ten Star Power będzie działał.
No zobaczymy.
Jakby ktoś był ciekaw, gdzie my gadamy, to gadamy na moim oficjalnym y, serwerze Discord. Jest on podany w opisie, więc wy też możecie na niego wbić. Też to na nim jestem, więc możecie mnie też na nim spotkać. Dobra, teraz już może skupmy się bardziej na rozgrywce, żeby może tutaj coś dobrego ugrać. Dobra, tam ktoś zasnął, więc go już niszczymy.
A F K był chyba, nie?
Tych z tyłu też można troszeczkę poobijać i sobie nabić może jakiegoś ulta trochę. Dobra, lepiej się wycofajmy trochę. Dobra, padł. Dobra, tego kaktusa też. Dobra, na razie idzie całkiem nieźle. Bibi nas rozdzieliła i niestety zabiła Narwo, więc muszę trochę się wycofać.
No niestety.
To jest też tryb z robotami, więc gdzieś co jakiś czas się respią roboty. Więc to nie jest fajne. Ale już za dwie sekundy będzie Narwo, więc spoko.
Dobra, to idziemy na środek chyba, co nie? Pilnować.
Znaczy ja tutaj bym jeszcze dokończył ten jeden team, bo tu jest właśnie gościu jest sam.
Tu- Tutaj idą z, z dziewięcioma psami, ja bym też.
Dobra, już ich obijam, więc dobra, leżą.
Dobra.
Tutaj też jeszcze jeden team zabiłem, więc też zbiorę Power Cubesa. Mamy już tych Power Cubesów szesnaście, więc bardzo fajnie.
Dobra, i o, idę do ciebie już.
Ty masz osiem, dobra.
Tutaj jeden na górze by miał osiem też i go gonił robot.
Dobra, dobrze, za- zabij tego Crowa i teraz już będzie z tym Coltem, będzie dużo łatwiej. Idź od góry właśnie może. Cały czas się respią te roboty, czy to jest jakiś błąd, że ta muzyka cały czas gra? Dobra, super.
Mm, ja, ja mam, ja mam wyłączone.
A jest robot. Oni sobie expili te. E, expili sobie, wiecie, znaczy nie expili. E, feedowali sobie, ale ich rozwaliłem, dobra.
Dobra, nice.
No, rozwali... E, myślałem, że te roboty się cały czas respią i jest jakiś błąd, a to po prostu oni sobie te roboty feedowali, się zbierali te power cubesy. Dobra, póki co nie widzę jakiejś dużej zmiany w tym Colcie, ale na pewno widzę, że no jest potężny. Nowa skrzyneczka wypadła. Dobra, odbierzmy sobie podwajacz żetonów, żeby to już się zbierało oczywiście, bo mam za darmo. Odbierzmy też sobie gold, żeby trochę uzupełnić te zapasy, które straciłem. pięćdziesiąt golda zawsze coś. I otwórzmy jeszcze skrzynkę z alei pucharków. Może coś nam ciekawego dropnie. Kasa, Shelly i Jessie. No nic ciekawego, ale mamy troszkę kasy. Dobra, jeszcze jedną walkę dawaj. Ta walka poszła bardzo szybko, wygraliśmy, więc Colt się sprawdza całkiem nieźle.
Okej.
O, widzę, że zaraz będzie miał kolejną rangę. osiemnastą, tak? Dobrze zobaczyłem?
No. Chyba tak.
Albo siedemnastą? Nie wiem. Widziałem, że masz końcówkę na pewno tego paska. Dobra, przypominam, że żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeśli ktoś jeszcze nie ma. Yy, polecam też zostawić dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych live'ów i być z nami zawsze na żywo, żeby móc sobie z nami pograć. Dobra, ty zbierz tą skrzynkę.
Pomocy. Podchodzi tutaj Shelly.
Dobra, chodź, chodź tu, nie, zostaw ich, zostaw.
Dobra, dobra.
Najpierw zbierzmy więcej skrzynek, żeby mieć jakąś większą siłę. Tą na dole jeszcze weźmy.
Na górze jest Barley z kosą. Walczy.
No to mają niezły team właśnie, bo Barley i Rosa jest całkiem niezły. Dobra, zabiłem kogoś.
Pomóc? I mam robota na sobie teraz.
Dobra, mamy siedem pucharków, więc możemy go w sumie zabić nawet. Ja tutaj walczę z Barleyem, a niestety Barley niestety trochę wygrywa na zasięg.
Dobra, robot zabity.
Dobra, więc teraz się dziwią, bo mam dziesięć pucharków, mam teraz dziesięć power cubes, a miałem przed chwilą siedem. Więc trochę mój firepower wzrasta.
Dobra, idę ci pomóc już.
I Barley kończy swoje życie, mam nadzieję. Zaraz ja chyba skończę swoje życie. O kurde, mam czterysta H P, dobra, ja się wycofuję. Dobra.
Dobra, Barley zabity.
Dobra, uciekaj, uciekaj.
Dobra.
Ja już mam ulta naładowanego, więc myślę, że jak mam dwanaście power cubes, to go po prostu zmiotę tym moim ultem.
To ja i, i, idę z drugiej strony atakować może.
Dobra. Ja cały czas trzymam ulta. Dobra, obity dość mocno i leży.
Dobra.
czternaście power cubesów. Cały czas jest pięć drużyn.
Postaram się zabić tutaj tego...
To jest w ogóle zaskakujące, że tak długo, tak długo rozgrywka trwa. A cały czas jest dziesięć drużyn. Dobra. El Primo też padł, już mamy piętnaście power cubesów.
Dobra, już jedna minuta. No chyba na razie tutaj mamy najwięcej z całego... Yy, z całej bitwy jakby.
Tylko mnie strasznie denerwuje ten Barley, bo on mnie nas cały czas obijał, notorycznie.
No, i jeszcze jest bardzo dobry będzie.
Dobra, tutaj wszystkich zabijam.
Dobra. Zabiję zabity.
Dobra, triple kill! Jednym ultem trzy kille. Dobra, kolejne zwycięstwo.
Dobra.
Jednym ultem trzy kille. To jest na razie mój rekord. Nie wiem...
A ile osób zabiłeś?
Co?
Ogólnie chyba dużo bardzo, nie? Z osiem chyba.
No nie, no, bo ja mam pełno fragów w ogóle w tej grze. Nie wiem, czy to dzięki temu Star Powerowi, ale tak czy siak, no... trzy kille jednym ultem, więc no mega, mega dobrze. Mój rekord. Pewnie niektórzy na pewno mieli więcej, ale no... Osobiście to był mój rekord. Dobra, dawaj jeszcze jedną gierkę, bo na szybko idą, cały czas wygrywamy, więc jest całkiem spoko.
Okej. A, a różnicę widać w ogóle teraz?
Znaczy no, wydaje mi się, że strzela dalej właśnie, bo jedenaście procent to jest jakby ponad jedną dziesiątą więcej, więc na pewno jest to lepiej i chyba też lecą szybciej. W sensie powinny lecieć szybciej i chyba właśnie lecą szybciej. Jak tak patrzę na te animacje właśnie tego, jak one lecą, to chyba zasuwają trochę szybciej. No nie wiem, tak czy siak na pewno wolę mieć potężniejsze strzały, bo do tego jest stworzony Colt, a nie po to, żeby on po prostu szybciej chodził, no bo osiem procent szybsze chodzenie to ja dziękuję.
No to tamto było trochę takie słabe bardzo. Yy, może się wycofamy jakby, co nie?
O kurde. Aj, trochę mi ult szedł na dół. I padliśmy, aj, aj.
Ja umarłem. Byliśmy, byliśmy otoczeni po prostu chyba.
Tak, otoczyli nas ze wszystkich stron. Dobra, to może jeszcze jedna szybka gierka, bo jak tak szybko padliśmy, to już.
Mo może inny tryb jakiś, co nie?
Słucham?
Może inny tryb jakiś.
Nie no, myślę, że duoski są najciekawsze do oglądania.
Mo może... No to okej.
Tym bardziej, że musielibyśmy dobierać jeszcze jedną postać, a teraz już... Chce się jeszcze jedną osobę, a teraz już nie ma na to czasu. Dobra, lecimy. Na górze, na górze widziałem dwie skrzynki przynajmniej. Dobra. Dobra, tutaj do tej po lewej, ja pójdę do tej po prawej.
Okej.
O nie, już mam tutaj Shelly na karku. Z dwoma Power Cubesami.
Ja tutaj y, koła i dynamajka z tyłu, więc...
Dobra, Shelly padła i mam Power Cubesa. Słucham.
Mam koła i dynamajka z tyłu tutaj, ja tak uwaga.
Dobra, tutaj jest robot i on ma już pół H P, więc fajnie by go było w sumie nawet zabić.
No zaraz zabiję Primo. No, nie jest on, on zabił mnie.
No i mnie też chyba zaraz zabije, tak. Teraz ma trzynaście Power Cubesów, więc pewnie to wygrają. Ranga trzecia, tak? Tak, ranga trzecia, no więc cóż. No dobra, mi się bardzo ten nowy Star Power podoba. Mam już tak naprawdę Colta wymaksowanego, mam już w nim wszystko. Mam dziesiąty poziom, mam dwa Star Powery i rangę już jest prawie dwudziesta, więc tak naprawdę będzie wszystko do tej postaci, oprócz jeszcze skinów oczywiście. I no cóż, jeśli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, jakiś komentarz, ja wam oczywiście przypnę serduszko. Zapraszam na mojego Discorda, do naszego klanu, już wam go w sumie nawet pokażę ten klan. E, tabelę wyników, lokalnie kluby. E, dwieście dziewięćdziesiąte dziewiąte miejsce w Polsce, dwa wolne miejsca na aktualną chwilę, więc zapraszam. To jest ten nasz klan. No i cóż, zostawcie sobie dzwoneczek, żeby, żeby nie przegapić żadnych live'ów. I trzymajcie się do kolejnego filmu albo odcinka. Pożegnaj się.
Naga.
No, trzymajcie się, yo!